Siemaneczko, witamy jak zwykle wszystkich, których warto powitać. No, ja jestem dzisiaj z członkami naszego zarządu niedoszłej tej stowarzyszenia niedoszłego. Dlaczego zrobiliśmy, jak zrobiliśmy? No ponieważ no, ludzie ze Żnina, te osoby, które były w zarządzie, od momentu, gdy dowiedzieliśmy się, że coś jest nie tak, że ktoś no, nie gra fair, przestali się do nas odzywać, przekręcili wszystko, że to jest od momentu, że ja od nich chciałem pieniądze. No tak, bo zbiórki były na nich robione i zbierane na nich. Każdy zbierał na Jakuba i na Zibiego. Ale słuchajcie, już widzimy też to, że ludzie widzą i im tam komentują, no po prostu piszą prawdę, są ci ludzie usuwani, są blokowani. No i nadal jest wyłudzanie pieniędzy na zbiórkach Postaw Kawę, gdzie jest nasze zdjęcie, gdzie my na to nie wyrażamy zgody od ponad miesiąca? Już będzie, nie? I druga sprawa, nie ja sam zdecydowałem o tym, że wyciągamy papiery z KRS-u, tylko tak jak tutaj też są członkowie zarządu, jeszcze no, dwóch osób nie ma po prostu dzisiaj z nami, no ale <laughs> odeszli z nami, tak, i podpisali to, tak samo jak podpisali ten papier państwo Mikulscy, którzy podpisali ten papier i nam przywieźli na trasie.
Było spotkanie w niedzielę w Żninie, na którym wspólnie, no jako tako głosowania na zasadzie podnoszenia ręki nie było, ale wspólnie zdecydowaliśmy, że będą wyciągnięte papiery z KRS-u, że rezygnujemy z rejestracji stowarzyszenia, więc jakby no tutaj państwo Mikulscy również wyrazili na to zgodę, podpisali ten wniosek, który osobiście zawieźliśmy do sądu w Bydgoszczy. Także tutaj zarzucanie nam, że jakby Rafał sam zdecydował, nie pytając nikogo o zgodę i zdanie, jest absolutnie nieprawdą, bo byliśmy wtedy wszyscy w tym biurze i wspólnie podjęliśmy taką decyzję.
Dokładnie, tak samo zdanie tutaj Turbola się nie liczyło w ogóle dla nich. Ciągle byłem namawiany, że mam go wyrzucić ze stowarzyszenia, a na Jarocinie i okolicach no, robi robotę najlepszą. Także no wiecie, było to granie, że tak powiem, na naszą niekorzyść już od jakichś kilku miesięcy. Tak samo z moim zdaniem się nikt nie liczył. Ja chciałem robić rekrutację na wojewódzkich, mówiłem, że ta osoba będzie ze mną na filmie występować i będziemy mówili to, co trzeba powiedzieć. No ale oczywiście nikt mnie nie posłuchał z nich, oni sobie to robili po swojemu.
No i oczernili nas, poprzekręcali bardzo dużo rzeczy i powiem takie coś, co powinno każdemu dać do myślenia. My chodzimy po ulicy z głową do góry. My pokazujemy swoją twarz, my się nie boimy. A oni nie nagrali żadnego wideo wyjaśniającego. Od momentu, gdy się dowiedzieliśmy, że mamy kreta, przestali się do nas odzywać, nie przyjechali do nas do Środy, jakieś dziwne akcje.
My staramy się ustosunkować do jakby każdych ich zarzutów, do jakichś tam pomówień, plotek, dziwnych komentarzy. Staramy się do tego odnieść. Jakby z naszej strony są różne filmiki, wyjaśnienia i tak dalej, a oni do dnia dzisiejszego gdzieś tam oficjalnie nawet się nie pokazali w internecie. Niektórzy, którzy nawet komentują, też nie wiedzą, komu komentują, bo jeżeli są pytani w komentarzach, z kim, że tak powiem, rozmawiają, to też nie pada ani imię, ani nazwisko, żeby ten ktoś się przedstawił. Generalnie o co chodzi? Chodzi o to, że jak wiecie, zaczęło się w Kielcach. <clears throat> Sytuacja zaczęła się w Kielcach, tam pojawiła się informacja właśnie, być może się będziemy powtarzać, ale chciałabym tak od początku, że właśnie w tych Kielcach wyszła sytuacja taka, że dowiedzieliśmy się, że prawdopodobnie mamy tego kreta, kogoś głęboko u nas w strukturach, poinformowaliśmy państwa Mikulskich o tym i od tego momentu zaczęło się, że tak powiem, dziać źle.
Jakbyśmy byli wrogami dla nich po prostu.
Tak.
Za samo to.
<clears throat> Powiedzmy, że w sobotę żeśmy się o tym dowiedzieli, w niedzielę była jakaś tam manifestacja, na którą przyjechał znajomy, potwierdził tą sytuację, więc oni już w sobotę, mając tą informację, że na tej manifestacji w Środzie będzie ta osoba, już zaczęły się konflikty typu, że nie przyjechał ani pan Zbyszek, nie przyjechał ani pan Jakub, ani pani Kasia. I twierdzenie, że problemy zaczęły się w momencie, kiedy Rafał chciał pieniądze ze zbiórki, aby opłacić swoje kary, jest absolutnie, no jest to kłamstwo. Problemy zaczęły się w momencie, kiedy do nich dotarła informacja, że mamy kreta i będziemy go szukać.
I będziemy go szukać, bo powiedzieliśmy, że będziemy go szukać. Nie pomogli nic.
Także z ich strony nie było w ogóle jakiejkolwiek chęci szukania, docierania gdziekolwiek do jakichkolwiek informacji, żeby to wyjaśnić. Pouciekali, że tak powiem, w cudzysłowie, pochowali się.
Jak szczury.
Wręcz wjechał chaos, nie było już kontaktu, nie szło się z nim dogadać. Wcześniej tak nasze pomysły, sugestie były olewane, ale tutaj w tym momencie tego dnia wszystko zostało, że tak powiem, wylane i ewidentnie zaczęło wychodzić to, jaki mieli zamiar.
Tak, do tego ja i Sylwia mieli, i jeszcze kilka osób, które nam pisali, mieli próby włamania na konto przez jakiegoś szczura, który tylko potrafi siedzieć przed komputerem i tam jak szczur po kanałach latać. Tylko jak go nikt nie widzi, bo jest zwykłym szczurem. Jest zwykłym szczurem i Polska, że tak powiem, kiedyś się temu człowiekowi za to odpłaci, bo No bo jest zwykłym szczurem, oszukał Polaków, patriotów oszukał. Przekręcając i przypisając. On myśli, że ludzie są tak głupi, że jest tam ileś tysięcy ludzi obserwujących, że to działa jak telewizja, że on może sobie siać propagandę i to nie wyjdzie. Dobrze, że tak powiem, szczur chwilę na powierzchni się utrzyma, ale tak czy siak utonie.
Nie było jeszcze z ich strony takiej sytuacji, ani chęci podjęcia jakiejkolwiek rozmowy z nami na temat nie wiem, rozpadu, rozłamu tych patroli obywatelskich.
Jak powiedzieli, że oni rezygnują, a po 2 tygodniach się obudzili, że oni jednak nie mogą, bo trzeba budować struktury.
Ale nie usiedliśmy wspólnie do stołu, nie podjęliśmy decyzji, że okej, dziękujemy, rozchodzimy się, każdy działa gdzieś tam na swoją stronę.
No nie.
Także zarzucanie nam, że jakby, nie wiem, no z naszej strony gdzieś to się rozpadło, nazywanie teraz Rafała byłym prezesem, to ja się pytam, jakim byłym prezesem? Czy było jakieś spotkanie, czy była jakaś podjęta decyzja oficjalnie, że się rozchodzimy, że Rafał przestaje być tym prezesem? No nie było. Dlatego to też chciałabym tutaj gdzieś sprostować, że jakby z ich strony zaniknął ten kontakt, nie było żadnych nawet prób podjęcia rozmowy z nami, wytłumaczenia czegokolwiek i tak, Dariusz też.
A Dariusz też Sergiej ich wyjaśnił ładnie. Jak się dobijali, tam ma wiadomości, to nie są słowa bez pokrycia. Jak dobijali się do niego, później też dzwonili do niego, żeby go namówić, żeby mi nie wierzyli.
Mi się do końca nie chciało wierzyć, że to może wszystko tak wyglądać i nie docierało to do mnie, powiem szczerze, ale później właśnie te zachowania ich, to, że się zaczęli gdzieś tam ukrywać, nie chcieli kontaktu, poblokowali nas wszędzie.
Dom wystawili na sprzedaż.
Tak, to jakby pokazało mi, że Sylwia chyba faktycznie tak jest, nie? Chociaż mówię, no nie do końca chciałam w to wierzyć, bo ja bym sobie w życiu nie zdawała sprawy, że drugi człowiek może tak wykorzystać człowieka, więc tutaj sytuacja z tymi patrolami no mnie troszeczkę jakby złamała, przyznaję się szczerze, że mnie to złamało, strasznie to przeżyłam, ale no zdecydowaliśmy, że pójdziemy do przodu i
No przykre to jest, że poznaliśmy się trochę w innej sprawie, a musimy teraz walczyć ze swoimi, powiedzmy, Polakami, którzy gdzieś w jakiś sposób
tak.
Utrudniają.
wykorzystali naszą sprawę ku temu, żeby zrobić sobie interes, no jest to chore, nie?
No.
Dlatego ja byłam bardzo, bardzo zdziwiona, że dorośli ludzie nie potrafią usiąść do rozmowy i porozmawiać szczerze i uczciwie, jak było, tym bardziej, że nikt tu nie chciał się ani kłócić, ani
Zostaliśmy zablokowani, pousuwani wszędzie i mieliśmy próby włamania na konto. Za takie coś, tfu, na mordę.
zawłaszczyli sobie chyba wszystko, co było możliwe, co wspólnie budowaliśmy wspólnie, nie?
Wszystkie, tak, wszystko.
I dzięki Bogu, oprócz tego, że z nimi, powiedzmy, zaczęły być jakieś zgrzyty, swoje robimy, swoje robiliśmy, każdy jest w kontakcie, widzimy się, rozmawiamy, informujemy się, jest u nas bezpiecznie i niech tak będzie, bez państwa Mikulskich.
Tak, my sobie działamy na swoim terenie. A pan Jakub jak dzwonił do Sergieja, Dariusza, to co powiedział? To jest moje, ja sam to zrobiłem, ja sam, ja sam. Przecież wszyscy widzieli, co się działo i kogo filmiki wstawiał.
A Darek, wiecie co powiedział? Wiesz kto tak do tego Jakuba, wiesz kto tak mówił, że ja najlepszy, ja najważniejszy, tylko ja, tylko ja. Szatan, diabeł. I tam jakieś demony, chyba jakieś szatany się musiały wkraść, bo, że tak powiem, człowiek o normalnych zmysłach, no nie będzie taką mędą, nie?
Tylko że on nic nie robił sam, słuchajcie. On nic nie robił sam.
Sztuczna inteligencja,
Tak.
Raz, że sztuczna inteligencja, ja też z moim Kubą siedzieliśmy po nocach z nimi na łączach, także tutaj no naprawdę no było.
programy, a dużo roboty ma z prowadzeniem tych wszystkich stron innych, inne zbiórki może jeszcze tam gdzieś sobie prowadził, bo zlokalizowaliśmy też różne dziwne rzeczy, co robił.
Tak. Tak, więc
I to by było chyba na tyle, jak na razie.
Tak.
Na pewno jak już założymy Facebooka naszego nowego, będziemy Was informować, co działamy, jak działamy lub czym lecimy.
Róbcie swoje, informujcie się, szanujcie się, bo w kontakt się.
Przede wszystkim szanujmy się jako Polacy, bo Wam powiem, że takie elementy są większym zagrożeniem dla Polski niż imigranci. Właśnie takie ścierwo jest największym zagrożeniem. Zdrajcy. Bez zasad i bez honoru.
Tak jest.
Pozdrawiamy.
pozdrawiamy.